Jest niedzielny poranek, jesteśmy przy kościele Świętego Ducha w Łowiczu. Niezwykła akcja, aby pomóc młodemu człowiekowi, który cierpi na nowotwór. Yy, Proszę powiedzieć o zaangażowaniu, bo ponoć bardzo dużo kół gospodyń wiejskich, osób prywatnych się włączyło w tę akcję.
Tak, zaangażowało się bardzo wiele kół gospodyń wiejskich, e, stowarzyszenia, osoby prywatne. E, Wszyscy pomagali jak mogli. Jedni piekli ciasta, e, pomagali nam e, potem w porcjowaniu tych ciast, e, pudełeczkami nas wspierali, także ogromny odzew był e, e, ze strony społeczeństwa.
Ile porcji macie przygotowanych na dzisiaj?
E, Jest ponad siedemset pięćdziesiąt porcji, e, ponad dwieście.
A tych ciast ile było? Ponad dwieście. I te koła gospodyń, ci ludzie, którzy was wspierają dzisiaj i Kubę, skąd oni są? To jest, to jest Łowicz?
E, To są głównie e, osoby z powiatu łowickiego, ale nie tylko. Również e, mamy kilka osób e, z Bolimowa.
Aha. A proszę powiedzieć, y, y, jeśli chodzi o ten odzew, to były to telefony, nie wiem, wczoraj musieliście to przygotować też, to, to kto to robił?
E, Pomagali wszyscy tak naprawdę. E, Koła gospodyń wiejskich, które przywoziły nam ciasta, również zostawały, żeby nam pomóc porcjować, bo tego było naprawdę ogrom.
Gdzie to się działo?
E, Dom Ludowy w Ostrowiu.
Mhm. I do której wczoraj pracowałyście?
O, do dwudziestej pierwszej. <laughs> Było tego naprawdę bardzo dużo, e, ale udało się. Mamy e, paczuszki zrobione, więc zapraszamy e, do wsparcia naszej akcji.
Mhm. Do której będziecie tutaj przy, przy kościele?
Dopóki nam się nie sprzeda ciasto.
Aha, czyli do skutku.
E, Na pewno tak.
Do wyczerpania zapasów.
Do wyczerpania. Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Dziękujemy i zapraszamy serdecznie wszystkich.
Dziękujemy.